Siemano, widzowie, z tej strony Kuba i dzisiaj będziemy mówili sobie, jakie są darmowe te napety, te. No, tak jakby, jakie są darmowe sposoby na huge peta, o. Więc jak chcecie darmowego huge peta, to oglądajcie te wszystkie filmy do końca. Żadnych kodów na pewno nie będzie, bo to są darmowe sposoby. No już przejdźmy do pierwszego darmowego sposobu. A pierwszy darmowy sposób, no to to są normalnie prezenty. Możemy sobie włączyć komputer na AFK, no i potem poczekamy sobie, ja teraz muszę czekać 2 godziny i 10 minut. Więc jakbym zostawił na tyle AFK, no to myślę, że spoczko. Jeszcze zrobiłem film i to się niestety nie odzywało, no ale puściłem fajną muzyczkę i dzisiaj już będzie tego chyba dzisiaj dwa filmy, bo teraz już jest 21, 9:41, czyli 21:31. Nagrywam o takiej godzinie i mogę o takiej godzinie nagrywać, nie przejmujcie się. No i dobra, to był pierwszy darmowy sposób i teraz czas na drugi. Jak wiecie, zawsze jak są nowe update'y, to czasem są nowe krainy i nowe huge'e. Ja wam polecam w nowym update'cie, zawsze w nowych update'ach, farmić nockę, ja niestety nie mogę. Jak macie fery, to zostawiajcie łapkę w górę i subika. Ale no drugi sposób, taki jak wam mówię, jak wyjdzie update, to po prostu sobie nockę siedźcie, farmicie, a potem sobie po prostu otwierajcie. Wtedy zrobicie sobie łatwo legendy, tak jak tutaj. Ja niestety nie zbieram, ja teraz zbieram hardcora, jak widzicie. Okej, kolejny prezent można odebrać elegancko. No i tak, no i pierwsza metoda na darmowe prezenty, no to było to odbieranie, druga to jest tego, a trzeci sposób jest taki trochę nietypowy, bym powiedział, bo jak wiecie, to huge można dropnąć z takich jajek, jak był tutaj Huge Pixel Cat, nie? No i w Catworldzie teraz nie mogę się tyle pierdnąć na Catworlda, no bo jak widzicie, No nie mam Catworldu, ale jakbym tam miał to tam można sobie normalnie dropnąć huge'a. Jak tam macie bardzo dużo Rainbow Coinsów w normalnym świecie, to zostawcie sobie AFK komputer i będziecie mogli sobie zrobić huge'a jak ja. Tylko że, no tak, ja zdobyłem huge'a, tego, no, dropnąłem go ze skrzynki, tak, no, nie, no szanujmy się, no dropnąłem, a i w ogóle tego to zrobiłem sobie w Dark Matter i ogólnie, w ogóle, jak chcecie takiego jednego Deluxolotla, to będę mógł wam rozdać. Albo nie, nie, bo to będzie głupie. Nikt nie będzie tego chciał chyba. A może ktoś by... Nie, nie będę dawał. Cyk, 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 cyk. No i tak, no i czwarty sposób to jest taki, że no taki sposób, no. Znacie pewnie youtuberów jak Tukifi, Węgorz, Yoshi i tak dalej, i tak dalej, co nie? I najpierw, widzowie, zróbcie sobie tak, uprawiacie sobie kanał, nie? Znaczy, tak zawsze jest, że uprawiacie sobie kanał, jak macie z jakieś 10 tysięcy subów, to wam widzowie wysyłają do mailboxów, nie? No i czasem widzowie są tacy powaleni, no i na tym kanale Tukifi to chłop dostał 45 bilionów gemów i Rainbow Huge Hacked Cata. Chłop miał mega farta, jeszcze dostał Huge Festive Cata, Huge Hell Rocky, jeszcze dostał tam tego drugiego, nie tego, tylko z poprzedniego jajka, ten Exclusive Balloon Egg. Dostał tamtego zielonego chyba aksolotla, z czego co tak, zielonego aksolotla dostał. Tego, którego mówiłem, czyli nie, nie tego, którego mówiłem. Tak, tego, którego mówiłem, czyli Huge Pixel Cata, jeszcze dostał. No i chyba tam na koniec dostał jeszcze Huge Balloon Cata, więc bardzo dużo dostał. No, opłaca się być takim dużym youtuberem jak... Znaczy, no, chłop miał strasznego farta do tego, bo ja bym też chciał mieć takich kochanych widzów jak wy, bo wy jesteście kochani. Jesteście po prostu kochani widzowie, ja was kocham. I tak, ogólnie.
Jest ogólnie 6 sposobów. Dzisiaj powiem 6 sposobów. Idziemy teraz do piątego. Jak wiecie, są darmowe kody. Znaczy nie darmowe kody, tylko są kody za takie maskotki, nie? I na przykład jak taki youtuber jak Wojan kupił takich maskotek na przykład, nie wiem, tam z 50? Nie pamiętam. I wydał na to bardzo kupę hajsu na to wydał. No i jak jesteście takimi bogaczami, którzy wydają dużo na gry, no to możecie sobie kupić takiego pluszaka i będziecie mieli darmowego huge peta i będziecie mogli z niego zarobić darmowe 100 bilionów gemów. 105 bilionów gemów, przepraszam. No i to był właśnie piąty sposób. I szósty sposób, ostatni na tej liście, to jest taki. Macie sobie bank, nie? To jest praktycznie to samo co tego, ale inaczej. Jest sobie ten bank, nie? Jak wysyłacie komuś do banku, na przykład youtuberom, no to czasem też dostają huge'a. No i to jest to samo ogólnie nie tylko z bankami, ale teraz to już, to nie te czasy, teraz to już się używa mailboxów, a nie banków. To z banków nie wiem, kto w ogóle używa. Ja zbytnio nie używam, ja zbieram ogólnie hype gifty, bo chcę sobie wydać te hype gifty. Wydał sobie będę sobie zbierał te hype gifty, będę sobie je oddawał do banku. Tak, będę sobie dawał je do banku. I dopiero jak będę miał 13 hype giftów, to wtedy, widzowie, wiecie, co zrobimy, wiecie. Nie zrobimy niestety openingu, ale je sprzedamy. Będę miał wtedy 20 milionów gemów i będę mógł sobie kupić, no dużo nawet, ale to bardzo dużo. 4 tygodnie to jest 28 dni, czyli miesiąc. Miesiąc to jest 4 hype gifty. Ale najlepiej to robić mulciaki. Ja będę robił jeden czy tam dwa multi konta i będę wchodził na trzech kontach. Na moim głównym, na multikoncie mojego taty i na multikoncie moim. Wtedy będą 3 hype gifty. No i wyobraźcie sobie, jeden tydzień 3 hype gifty, no to 3 tygodnie to 9 hype giftów. 4 tygodnie to już jest 12 hype giftów. Czyli praktycznie w miesiąc można zarobić tyle hype giftów. Po prostu wow. I trzeba po prostu zrobić sobie trzeba zrobić sobie dwa mulciaki. Dwa mulciaki i tyle.
I będę tak sobie, widzowie, robił. Zarobię sobie na huge'a, zarobię sobie, no nie wiem, no. Chciałbym bardzo huge Scary Corgi. Chciałbym mieć przynajmniej drugiego jakiegoś takiego huge'a, żebym jakoś wyglądał tak fajnie, żebym wyglądał, albo huge Hellrocka i będę tak znowu robił. Po prostu będę tak cały czas robił, widzowie, tak cały czas. I będzie wtedy superancko. Akurat pojutrze update. Jak wiecie, znaczy ja, widzowie, jestem w województwie mazowieckim. I akurat teraz nie mam niestety ferii. Teraz nie obgadujemy tamtych huge petów, tylko obgadujemy teraz to, co ja mam. Nie mam teraz ferii niestety, ale zmienił się mój plan. Nie wiem, czy niektórzy tak nie mają, ale ja w piątek, wiecie, ile mam lekcji? No zgadnijcie. 4 do 12. A moi koledzy już mają ferie, a ja będę miał lepiej, bo im się skończą ferie, a mi się dopiero zaczął, więc S będzie S. Znaczy nie z nich S, tylko że ja będę miał S, że ja mam ferie, a oni nie mają wtedy ferii, bo oni mają chyba jeszcze tydzień ferii, a ja będę miał dopiero chyba tam 13 lutego, 16, nie wiem. I ogólnie, widzowie, zobaczcie na moje Game Passy, naprawdę to już wygląda nawet dobrze. Tego jeszcze nie kupiłem, Octopulegów i tak dalej, ale patrzcie, to wygląda nawet dobrze. Nawet dobrze. Tutaj mam trzy kupione, tutaj mam prawie wszystko kupione, więc super. No i fajne tu jest. Tu jest 25% ekstra, tutaj jakiś o kurde, ty. Dobra. No i tak. Dodam jeszcze siódmy sposób, czy tam szósty, nie pamiętam. Ale to już będzie ostatni sposób na dzisiaj. Siódmy sposób to wydać robuxy. No dokładnie to wydać 400. Wydacie sobie 400, kupicie sobie 2 razy 50 milionów gemów i będziecie sobie mogli spoko huge'a kupić. Ale to się niestety nie opyla, bo można sobie kupić za dwa razy mniej i huge'a i go potem sprzedać, więc tak jakby kupienie huge'a tą maskotkę, Dragona na przykład, to wtedy sobie go po prostu sprzedamy i zaoszczędzimy 200 zł, więc tak jakby ten sposób, który teraz mówię, to się nie opłaca, ale tamten się opłacał. Więc tamten wam polecam. No i to już było z mojej strony na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. I naru, naru. A.
Dobra, widzowie. Jeszcze dzisiaj spróbuję uzbierać 450 milionów tych. O i widzowie, w ogóle zobaczcie to, patrzcie to, patrzcie to. Uuu, free gifty, za chwilę będzie 99 level. I wtedy będzie większa szansa na huge cupcake'a. A jak będzie już większa szansa na huge cupcake'a, to już będę liczył na mojego huge cupcake'a. Jak mi dropnie huge cupcake, to ja zemdleję i zarobię dzięki temu, jak mi dropnie huge cupcake, ale teraz to już jest taka szansa pół na pół, a wtedy to już będzie taka duża szansa, taka szansa już taka pełna na takiego huge'a darmowego, takiego, wiecie, jakby, no każdy by chciał zdobyć darmowego huge'a pierwszego, nie? Ale no tak się no zbytnio nie da, można maksymalnie sobie tutaj i maksymalnie można wejść sobie tutaj, wejść sobie tu, redeem codes i sobie pisać na przykład pet, myślnik, to, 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 F, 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 B, E, K, G, 0, 0, T, T. No i czy działa? No nie. No i tak mogą sobie robić, jak im przypadkowo użyje się kod, to wtedy, no, nie wiem, czy Preston może wtedy kogoś zbanować, ale na pewno nikt nie odgadnie kodu, no nikt nie odgadnie. I w ogóle, jak wiecie, skąd jest Preston, zostawiajcie łapki w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby każdy content was nie omijał. No i dobra, jest już 54. No, dobijmy sobie 420 milionów. No i potem sobie pozbieram już za filmem. Ogólnie, widzowie, te osoby, które mnie zasubskrybowały, to ich bardzo lubię. Znaczy nie bardzo lubię, tylko ich bardzo doceniam. Dziękuję Wam za 2022 rok, że mi tak pomogliście. No i my już dobijamy sobie skrzynię i na tym skończymy sobie. Ech, będzie chyba fajnie. O, nawet sobie triple damage włączyło. Więc super. Już tutaj niszczymy na szybko. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i pa pa.